Hej, hej, hello, z tej strony Retoon. I to już jest nasz pierwszy odcinek serii. <laughs> Nie, no może dobra, nie, nie, nie. Nie, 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 nie będę robił z tego nowej serii. Jak widzicie, to jest League of Legends i tak gramy sobie w Urfa. Jest w końcu Urf, w końcu oddali nam Urfa. Wreszcie, ale tylko przez ten weekend, więc trzeba będzie sporo grać. Robimy sobie jakby taki mały, mały maratonik Urfa pod nazwą U.R.F Time. Będzie naprawdę dużo gier na kanale z Urfa. No i niestety tutaj miałem już małe spóźnienie, ponieważ no neta mi akurat wywaliło, nie mogło być tak pięknie. Niestety było bardzo strasznie, ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony do tego Urfa strasznie i wziąłem Ignite'a niechcący. Tak, ja strasznie jestem ten zamieszany, bo nie przygotowałem się tak do tego strasznie. Ale mam nadzieję, że uda mi się jeszcze odrobić, no neta mi wywaliło, ale jak widzicie, fajny nowy skin. Akurat sobie kupiłem, nie, no niestety, wiem, bardzo szybko gadam, może mnie nawet nie rozumiecie. No ale tak ogólnie, w skrócie, wyjebało mi neta, jest Urf, nowy skin, zajebiście, jaram się, no. No i fajnie. I kupiłem 3 potiony niechcąc. No, na pewno będzie bardzo śmiesznie, przynajmniej tak mi się wydaje. Pierwsza gra Dianką, tak sobie chciałem zobaczyć, jak ona działa. Będzie naprawdę bardzo dużo, znaczy może dobra, może nie bardzo, ale gdzieś tak na pewno z 15 odcinków będzie. To sobie możecie zagwarantować. No chodź tu, Darius, chodź, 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 chodź. O, jest, umieram. O, no, o, epicki lag śmierci. Naprawdę to było boskie. No już tu chwilkę musiałem coś w telefonie sprawdzić. Dobra, co by tu zbudować takiego ciekawego? A, dawaj tego. Liczbę nas zbudujemy pierwszego. Czemu nie, jolo? Nie chciałem się cofać, chciałem tu iść. Niestety trochę zrypałem, że wziąłem tego flesza, no ale trudno. Naprawdę bardzo dużo się tu dzieje, że aż nawet sam trochę nie ogarniam. 8-2 dla przeciwników, co się dzieje? Kto tu u nich tak wymiata, Lux wymiata, widzę. No niestety. Bardzo dużo się tu dzieje. Aż ale szczerze nie wiem do końca, jak to komentować, to jest taki bardzo ładny SS dam. Macie junglera, Azira, spoko. Nie narzekam. Siema Darek, co u ciebie? Ach, ten skin jest po prostu tak miodny. Nie narzekam. A taki help by się trochę tu przydał, gdzie ta karma polazła? Bo tak trochę sam to lipa. Na Darka. Szczególnie, że mu... Oj, on mnie zabija, nie? Nie masz flesza, frajerze. Znaczy nie, masz, lol. Myślałem, że sfleszujesz akurat. Jestem też strasznie do tyłu z levelem. Jak widzicie, są crazolskie obrażenia, bo jak no można zauważyć, mam 854k HP. Tutaj chwilę muszę tylko coś jedno napisać. Szybciutko. Dobra, już jestem. Ważne rzeczy. I on mnie właśnie przyciąga, tak, zamiłem. Trochę chyba, nie umiem się wysłowić za bardzo. Nie, zostaw mnie, Darek!
Daj! Daj! Giń! Dobrze! Yeah, piąty poziom maestrii, fuck yeah, ja też umiem. Proszę bardzo. O, teraz będzie zabawa! <laughs> Z tym będzie zabawa 5 sekund cooldownu. A może się na szybko tak cofnę. Skupię jakieś itemsy. Tylko szybko jeszcze tutaj muszę koledze napisać. Bardzo ważna wiadomość. Dobra, tu na przykład to sobie kupię, może jakieś buty czadowskie. I lecimy. Lecimy na speedzie, naprawdę no jak widać 11-3, nie jest źle, nie ma tragedii. Tak szczerze master na Urfie to jakoś tego nie widzę, no ale spoko. Jak sobie woli. To na pewno zobaczycie takie u mnie jak piki jak Hecarim, jeżeli się uda Sona, bo jest często banowana, Ryze tak samo. Co jeszcze na przykład? No nawet takiego Darka, nie? Na pewno Lux, Katarinę, to będzie wszystko takie zajebiste. O, teraz ja już miotam. O, to się będzie zabawa, to się będzie działo. To się właśnie dzieje nawet, mogę powiedzieć. O, jak miodnie taki urfa sobie pograć. A ja nie wiem, czy nie ma za cicho gry, przepraszam. Trochę jest za cicho gra. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Dobra, już. Powinno być chyba ciut lepiej. Mam taką nadzieję. O nie, nie trafiłem. Ach, cholera jasna. Dobra, dawaj, Kata, jedziesz go. You can do this. Or not. Or yes, you can. Brawo, Kata. Brawo, brawo. Jak widzicie, ciągle się to dzieje, bardzo dużo emocji, nie niosą nam bota, ale co z tego? Jest zabawa, będzie się działo. No, jak tam z nafidowaniem u nas? O, master to taki typowy feeder drużynowy musi być. I'm dead, no właśnie. Ta Wukong też jest bolesny naprawdę bardzo. Ale tak samo jak Katarina. Nice, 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 nice. Kata nam to zrobiło, jeszcze Zeda właśnie zobaczycie u mnie, no na pewno będzie dużo odcinków, dużo zabawy. Przynajmniej mam taką nadzieję szczerą. Co ja robię? Boże, jakie buty na cooldown. Pogrzało mnie? Nie wiem, jakie można, na penetrację chyba. Jakiś attack speed? Nie, dobra, jebać. Pójdzie się w Rabadona.
Be heard.
W ogóle zmieniony splash Kennena, też nie zauważyłem. A tam proszę cię, nie umieraj. Fiziu, ograj go. O, pięknie. No albo i nie. Ale prawie wyszło. Lololololo. Lolololololololo. Lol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 o. Lololololololo. Zabiłem. Lololololo. Nie, może coś nam idzie, albo nie, dobra, zostanę na topie, będę sobie puszował. W sumie. Chociaż no, bo to nam niszczą. No <laughs> niestety to będą bardzo szybkie gry na Urfie, więc nie spodziewajcie się dużych, znaczy długich odcinków. Ale na pewno będzie ich bardzo dużo, więc no. Szczególnie właśnie jak będą takie krótkie, będzie się fajnie nagrywało, fajnie montowało. Tam coś pójdę na mida. Spróbować. Nie, bo zawsze te gry tak trwają mniej więcej do... Czemu? Aha, bo tu Ezira wieża. O, ale się rozpuścił pięknie, nice. O, jak miodnie. O, dobra, kata niszczy. A tam chyba no. Dobra, muszę się obronić topa. Topa trzeba bronić. O, Darek ma spiryt wyzycz. To boli. Jest, zabity. O, dzikie place'y. I ta Infernal Diana, me gusta. Nie zadać nic ująć. Ciągłe nagłe zwroty akcji, zaczynamy odrabiać. Było 8-2, jest 21-17, cały czas odrabiamy. Nie wiem czemu zacząłem mówić z takim akcentem. Już nie będę, przepraszam. Nie! O, ledwo. Spadaj. No niestety, nam idzie sobie słabo radzą. Uda mi się cofnąć? Tak, chyba mi się uda. O, tutaj Kennen zjechał tą, naszą katę niestety. A, smutne to smutne, ale dobra, tam idę pomóc. 1439 KHP. No, siema, jak się bawicie. O, ho, ho, te place'y! O, nieważne. <laughs> I zjebałem. O, Azir. Ale nie no, Diana to jest mocarska, ona ma jebitny damage. Nawet nie wiem skąd, szczerze. 11 minuta już w grze jest tych 46 killi, no nieźle. Nie, co ja chciałem? Chcę Rabadona, to jeszcze 10 golda. O już, jak szybko, jak fajnie, jak miło. O, jak przyjemnie. Lecę ci pomóc, karma! Spierdzielaj ile nogi twoje! No, tak, no, ty, jasne.
Oj, niestety. Trochę głupio się wjebałem, mogłem to jakoś wykorzystać, ale zjebałem. No niestety. Ale karma obijaj, kurde, z tego tarczy sobie dajesz, tak trochę słabo, no. <laughs> Dopiero jedna wieża do ich sześciu, nieźle. Jest progres. A nie szczerze, Master i tak słabo, no bo co w sumie, no. A ulta, że ma często, no tyle i tego swojej Q, nie? Co może często poużywać tak średniawo, bym powiedział. Zostaw tą wieżę. O, naprawdę! O, słabo, słabo. Master jakieś dzikie baktory robi, ale... Backdory. Lul. Ale jak widać, nie wyszło mu. To co, szybka giereczka. Tak około 14-minutowa. Nagranie trwa tylko niestety <laughs> 10 minut, no bo spóźniłem się trochę. Ale to co, GG bym powiedział, tak chyba, że zdążę ugrać. I Kata też ze mną. Tak, lecimy, lecimy, lecimy. Na faście, szkoda, że... O ludzie, co ja robię? Nie umiem celować myszką. Nice, Kata. Fuck. Nie, zostaw. Dobrze. Źle! I dead. No niestety. Udało nam się to jeszcze wybronić. A widzę Master jakiś epickie backdoory wciąż próbuje tutaj robić. Na pewno bardzo dużo się tu dzieje, jak widać. Jeszcze więcej HP-ków, czemu nie? A yeah, of course. Fizz dzikie koreańskie uniki, a ten robi dzikie koreańskie backdoory. No, rób, rób, Master. No, może jeszcze nam to wygrasz. Bo jesteś 0,8. O, stary. Nice, dobra. A, jaki urf jest przyjemny, naprawdę. Nie, naprawdę. To jest jedyny moment, przynajmniej dla mnie, w którym w tej gry ma się czystą przyjemność. Żadnych złości, nic. Czystą przyjemność, naprawdę. To jest po prostu takie miodne, że aż fajnie.
My eyes are open.
A leczenia wciąż, no... Wciąż osłabiona, a tam karma właśnie se zdechła. No, Wukong też jest bardzo silny. O, co umieram. No, no niestety. Zaskoczyli mnie trochę.
Własne dzikie place'y. To co, kończycie to? Dobra, GG well played, bardzo fajna, miła gierka. Sympatyczna, nie narzekam. Zaraz zaczynam następną, więc nie ma z tym żadnego problemu. Yep, no i fajnie. No to co? Sobie zakończymy, a ja się zabieram do następnego <laughs> nagrywania odcinków z U.R.F'a. Trzymajcie się i nara.